Pamiętajmy także o tym, że wolność słowa jest ważną zasadą.
Nie milkną komentarze po weekendowych wydarzeniach w stolicy. Manifestacje i okrzyki z Warszawy szybko rozlały się po całym kraju. W Zielonej Górze sympatycy Komitetu Obrony Demokracji także protestowali pod biurem poselskim Marka Asta, szefa lubuskich struktur Prawa i Sprawiedliwości.
Mam nadzieję, że w końcu władze zauważą, że my, Polacy, nie zgadzamy się na to, co tam się wyprawia, co oni wyprawiają, bo kompletnie się nie liczą z nami, obywatelami, z Polakami.
Gdy emocje już nieco opadły, lubuscy politycy komentują ostatnie wydarzenia.
Proszę zobaczyć, z jednej strony pani Rafalska mówi, dajemy pięćset plus, żeby zwiększyć demografię.
Zachowanie rządu to skandal, tak ograniczenie wolności mediów i nocne głosowanie nad budżetem państwa podsumował senator Platformy Obywatelskiej Waldemar Sługocki.
Tak.
W jego opinii działania Prawa i Sprawiedliwości to skrajna nieodpowiedzialność i łamanie prawa.
Podsycanie opinii publicznej, sugerowanie, że Platforma Obywatelska przygotowała jakiś misterny plan, jest jakimś absurdem, niebywałym. Więc tak nie wolno robić i mówić. Trzeba przywrócić senatora, posła, przepraszam, Michała Szczerbę w prawach posła, tak aby mógł uczestniczyć w obradach i po prostu powtórzyć posiedzenie Sejmu.
Sługocki dodał także, że Prawo i Sprawiedliwość, uchwalając budżet, tu cytat, wycięło z dokumentu wszystkie strategiczne lubuskie inwestycje.
Nagle coś w pana wstąpiło i niestety PiS w taki, a nie inny sposób potraktował wszystkie poprawki opozycji, czyli zblokował je i za jednym podniesieniem ręki na nie klubu de facto, bo to nie było posiedzenie Sejmu, ale posiedzenie klubu Prawa i Sprawiedliwości, odrzucił je i to jest przykre.
Zupełnie inny obraz ostatnich kilkudziesięciu godzin rysuje się z wypowiedzi ministra gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej. Jerzy Materna zaznaczył, że opozycja skrupulatnie zaplanowała protesty i posłużyła się manipulacją.
To było zaplanowane, bo widzieliśmy, jak przygotowywano stoły, inne kan- na kanapki, mówiono nawet po, o tysiąc kanapkach i innych rzeczach, że po godzinie, jak zaczęli strajkować w, se, w Sejmie posłowie, to już na, na ulicach pojawiły się nagłośnienia, wszystkie naj, naj, najlepsze tuzy opozycji pojawiły się w krótkim czasie. No, to jest po prostu no, demontaż naszego państwa. My przez osiem lat nigdy
Materna dodał także, że Prawo i Sprawiedliwość nie ogranicza wolności mediów. Zmniejszenie liczby ekip telewizyjnych w Sejmie zdaniem ministra ma poprawić komfort pracy polityków i dziennikarzy.
Nikt nie, nie chce nic ukrywać, bo nie ma czego ukrywać. I nie chodzi o to, że chcemy, o, jak to mówiąc, ograniczyć e, e, dziennikarzy dopust do informacji. Nie, tylko chodzi o pewne miejsca, strefy, żeby można było po prostu spokojnie się przemieszczać dla jednej i drugiej osoby.
Więcej na temat ostatnich wydarzeń w rozmowie dnia. Gościem Tomasza Misiaka będzie senator Waldemar Sługocki z Platformy Obywatelskiej.